Drodzy, jesteśmy na zakładzie typu MOL. Pokazuję Państwu wszystkie urządzenia oraz maszyny, które wyprodukowaliśmy dla tego zakładu. Są to stojaki na wędliny, cymbry, kije wędzarnicze, gwiazdki, umywalki, stoły rozbiorowe, pakowaczka bez dogazowania, z listwą 400, kratki ściekowe, wanny do mycia. Za chwilkę nastąpi część druga filmu. Wilk Masarski 82, ślimak, gardziel, wszystko wykonane z dachu nierdzewnej kwasoodpornej. Pokażę, jak zasada działania. Włączamy włącznikiem głównym. Zaświeciły się sygnalizatory pracy. Resetujemy, włączamy zielonym i proszę sobie zobaczyć, mianowicie jeśli otworzymy, to będzie zabezpieczenie, które powoduje, że bezpieczeństwo pracownika. Zamkniemy, resetujemy ponownie, włączamy, wyłączamy. Wyłączamy zabezpieczeniem głównym również. Następne urządzenie jest to mieszałka łopatkowa 150 litrów. Taka sama funkcja, czyli włączamy główne zasilanie, jak również maszyny. Sygnalizator świeci nam włączenie maszyny. Uruchamiamy, wciskamy, uruchamiamy. Proszę zobaczyć, mieszałka sobie mieli. Jeśli podniosę klawisze, ażurową klapę, mieszałka zatrzymuje się. Położę ją z powrotem, naciskam reset i włączam, ona dalej idzie. To są obroty prawe. Jeśli chcę zrobić obroty lewe, zatrzymuję maszynę, przekładam, włączam ponownie i są to obroty lewe.
Jest to teraz 28 obrotów na minutę. Wszystkie maszyny są wykonane przez nas, firma BAMA2, która zajmuje się typową produkcją maszyn i urządzeń dla przemysłu mięsnego. Wyłączamy, wyłączamy. Wyładunek jest ręczny poprzez odblokowanie kurka zabezpieczającego, przechylenie mierzwy i wysyp. Tu są stoły nasze. Wanna dwustronna komorowa, sterylizator do noży, umywalka, sanitaria. Jest to również umywalka, jak również myjka do obuwia manualna oraz wyżej wymienione regały wcześniej, które Państwu pokazałem. Zestaw szatniowy. Teraz przejdziemy do kotła warzywnego. Najpierw wyłączymy mieszałkę, żeby już nie chodziła główne zasilanie. Wyłączymy zasilanie z prądu. Mamy kocioł warzelny 300-litrowy, zasilany olejem opałowym na sterowniku Thermatix. Zawór 1,5 cala, czyli 1,5 cala. Uszczelka silikonowa, czujnik batonu, czujnik wody, czujnik oleju znajduje się w środku. Nie będę Państwu zdejmował klapy, nie będę pokazywał. Wszystkie osoby, które będą zainteresowane, proszę o kontakt w celu szczegółowych informacji. Nasze okapy, podłączenia okapy. Teraz chciałbym Państwu pokazać komory wędzarnicze, parzywnicze. No przepraszam, to są komory tradycyjnego wędzenia. Są to komory tunelowe z dyfuzorem, z okapami, dyfuzor dymu. Oj, nic nie widać. Może tak będzie troszkę lepiej.
Jak już powiedziałem, regały na mięso, czy to magazynowe, już nie pamiętam, również wykonane przez nas. Serdecznie zapraszam Państwa wózki również euro. Serdecznie Państwa zapraszam do kontaktu w celu uzyskania większych informacji. Oczywiście przedstawimy też oferty handlowe na zapytanie od Państwa. Życzę miłego, udanego dnia. Dziękuję. Do widzenia.